Thank you for your vote of confidence, and welcome to the Investor Center.
Dziękuję za okazanie zaufania. Witaj w Centrum Inwestora.
Otwarcie tygodnia, pierwszy dzień tygodnia. A ja siadam i nagrywam. I tak się zastanawiam, o czym tutaj nawinąć, bo jest cała masa ciekawostek, cała masa newsów, dlatego zostańcie do samego końca. Oczywiście pamiętajcie, żeby zapoznać się z disclaimerem, który znajdziecie w opisie filmu. Ja zapraszam na króciutkie intro i zaraz do Was wracam. Także wracam już z powrotem. Lecimy, lecimy z ciekawostkami, z newsami, z wiadomościami. Powiem Wam, grubo się dzieje, grubo się dzieje, ale to jest krypto. To jest piękne. Także lecimy, lecimy, to tutaj mamy. Dobra. Vivek. pięć miliardów dolarów Fidelity właśnie nakazał wszystkim spółkom publicznym kupić bitcoina. Bam. Proszę bardzo. E, oczywiście, jeśli chcecie być na bieżąco, zapraszam do mnie na Xa. Tam sobie możecie zawsze podejrzeć, co ja tutaj wrzucam, żeby być na bieżąco. A my lecimy dalej. Dennis Porter, Arizona, zobaczcie, jest kolejnym stanem, który podpisuje strategiczną rezerwę bitcoinową, czyli S B R. S B R, Strategic Bitcoin Reserve. Mamy drugi stan. Drugi stan, kolejne czekają w kolejce na zatwierdzenie. Tutaj gruba informacja. trzy przecinek dziewięć biliona jena SoftBank inwestuje miliardy w firmę, która chce kupić więcej bitcoinów niż MicroStrategy. Proszę bardzo. A MicroStrategy, przypominam, jest liderem. Mają prawie sześćset tysięcy, już chyba ponad sześćset tysięcy bitcoinów. Mają dwa przecinek osiem procent total supply bitcoina. Grubo. No i się nie zatrzymują. Michael Saylor cały czas kupuje, cały czas kupuje bez względu na cenę. No i oczywiście zobaczcie, od razu znajdują się naśladowcy, którzy mało tego, że chcą robić to samo co MicroStrategy, chcą być więksi od MicroStrategy, jeśli chodzi o posiadanie bitcoinów. Gruby temat, gruby temat. Arthur Hayes powiedział, że U S A wkrótce zaczną drukować pieniądze i bitcoin przejdzie do jednego miliona dolarów. No oczywiście tego gościa chyba nie muszę przedstawiać wszystkim tym, którzy są w rynku krypto. No Arthur Hayes wielokrotnie przewidział to, co się wydarzy na rynku trafnie, oczywiście. No i wiecie, no tutaj jeśli się zacznie ogromny dodruk i oni, pamiętajcie, że oni drukują z powietrza, i to by było najlepsze, co mogli robić, kupować za to takie twarde aktywo, czym jest Bitcoin. No niestety, to się dzieje na naszych oczach. No niestety lub stety. Tutaj kolejna ciekawa informacja i gruby news. Banki zaczynają kupować. Zobaczcie, informację podał Bitcoin Archive. Amerykańskie banki otrzymały potwierdzenie od regulatora O C C, że mogą kupować, sprzedawać oraz przechowywać bitcoiny dla swoich klientów. Tada! Także Kowalski będzie kupował bitcoina w banku lub będzie trzymał pieniądze w banku na lokacie i nawet nie będzie wiedział, że ta lokata jest w bitcoinie. Może będzie wiedział, może nie. No niestety, banki, banki wchodzą. Tutaj wrzuciłem screen swojego portfela, ogólnodostępnego portfela, jeśli chodzi o rozgrywkę PulseChaina. No PulseChain się tutaj odpalił, Rysiu wrócił, to się przekłada oczywiście od razu na wzrosty. No i tutaj wrzuciłem taki post, że zawsze warto stawiać na dobrego konia, a nie farbowańca. No i Rysiu już nie musi się chować. Pokazał klasę i zasady, w które wierzy i ich się trzyma. Może robić swoje i to, w czym jest najlepszy. No oczywiście chodzi tutaj o marketing. Krypto zawsze się obroni, bo jest transparentne i za to je lubię. No właśnie, to jest ciekawy temat. Kolejny gruby, gruby news o, o wielką adopcję. Zobaczcie. Fortune donosi, że Facebook, obecna Meta, kapitalizacja półtorej biliona dolarów, ma odpalić portfele i płatności krypto dla trzech miliardów użytkowników. Wyobraźcie sobie, jeśli Facebook tak naprawdę wejdzie na grubo w krypto. Facebook już miał tutaj jakąś wzmiankę odnośnie krypto, chciał tutaj wejść w metaverse, coś mu tam nie wypaliło. No ale jeśli tutaj odpali swój portfel, odpali płatności w krypto, że będzie można tutaj płacić, ciekawe jakimi krypto, no to trzy miliardy użytkowników, chcąc nie chcąc, dowiedzą się o krypto. Zobacz, on ma potężną tutaj jakby pulę ludzi, którzy korzysta z Facebooka, którzy korzystają z Facebooka, może tak, bo to się... No właśnie, dobra. Lecimy, lecimy dalej. Kolejny, kolejny grubas. Chodzi o newsa oczywiście, gruby news. Bank Rozrachunków Międzynarodowych B I S, czyli prawdziwe grubasy, no to jest idealny przedstawiciel tego, tego banku, zwał jak zwał. Nazywa bitcoina i krypto zabezpieczeniem przeciwko słabości waluty. Zobaczcie. Grubo, co? Ale ten gość, on się kiedyś wypowiadał bardzo niefajnie, jeśli chodzi o krypto. No ale jakbyście zobaczyli jego całe zdjęcie, to gościu jest chyba szerszy niż wyższy. Odpowiedni człowiek na odpowiednim stanowisku, jeśli chodzi o mm, prawdziwy grubas. Dobra, lecimy dalej. Zobacz, tutaj też indywidualista Rafael rzucił, Bitcoin jest zbyt zmienny. Wiele osób tak twierdzi oczywiście. Amazon, Tesla, Google odnotowały w ciągu ostatnich sześciu miesięcy większe spadki niż Bitcoin. A jakoś nikt nie twierdzi, że są zbyt zmienne. Amazon minus trzydzieści trzy procent, Tesla minus pięćdziesiąt sześć procent, Google minus trzydzieści dwa procent, Bitcoin minus trzydzieści jeden procent. Tu mamy oczywiście wykresy, można sobie zobaczyć. I jakoś nie słychać w mediach, że właśnie spółki technologiczne, liderzy spółek technologicznych Więcej tracą niż Bitcoin. No ale oczywiście Bitcoin spadnie dziesięć do dwudziestu procent. Ła, krzyki, wiecie, tutaj jest lipa, to tak spada, jest takie chwiejne i tak dalej. No, no zobaczcie, no, fakty nie kłamią, no, z faktami się nie dyskutuje. Spółki technologiczne więcej traciły niż Bitcoin. Dobra, lecimy. Tutaj mamy od Gerardo Perez. Mamy tutaj fajną taką wzmiankę, jeśli chodzi o portfolio. Można sobie wejść na, na ten link i sobie podpiąć swój adres i sobie zobaczyć, co się dzieje na naszym adresie. Wszystko będzie ładnie tutaj pokazane, także zobaczcie. Kolejny deweloper buduje na PulseChainie, co jest mega pozytywną informacją, jeśli chodzi o PulseChain. Dobra, tutaj wrzuciłem szybką taką wzmiankę, potem kolejny post z takim szerszym objaśnieniem ostatniej aktualizacji Ethereum, która miała miejsce, miejsce siódmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Sieć Ethereum aktywowała Pectrę, największy upgrade od Merge. Co wnosi? Inteligentne konta, płać za gaz tokenami R C dwadzieścia, automatyzuj transakcje, czyli będzie można, zobaczcie, w skrócie płacić nie tylko Ethereum za gaz, tylko innymi tokenami. Na razie niektórymi, ale pewnie z czasem tych tokenów będzie przyby-, przybywać. Chodzi tutaj o tokeny R C dwadzieścia. Mega, mega rozwiązanie. Lepszy staking, limit wzrósł z trzydziestu dwóch Ethereum do dwa tysiące czterdziestu ośmiu Ethereum. Większa płynność dla walidatorów. W krótkim takim rozumieniu, żeby teraz, y, zastejkować i stać się tutaj walidatorem, to nie potrzebujemy trzydziestu dwóch Ethereum, tylko dwa tysiące czterdzieści osiem Etherów. To jest też, to się przekłada oczywiście, y, na to, że wiecie, większa płynność, y, więksi będą wchodzić. To się znowu przekłada na to, że to całe R W A, wszystkie instytucje, które gdzieś skupują Ethereum, y, wypowiedzi pewnych ludzi odnośnie Ethereum, że Ethereum będzie tutaj właśnie będzie tokenizowało, będzie placem budowym do tokenizacji, czy to giełdy, czy różnych innych rzeczy. No, dzieje się, dzieje się, powiem Wam naprawdę, Ethereum oczywiście się też odpaliło, tak? No, urosło tutaj dos-, dosyć sporo od Pectry. Także ja mówiłem, ja bym Ethereum nie skreślał. Były oczywiście fajne poziomy, warto było się zastanowić nad tym. E, ja nawet jakbym chciał, to nie mogę mówić pewnych rzeczy, żeby brać, żeby kupować, broń Boże. Każdy musi samemu myśleć za siebie. Ja tylko tutaj opowiadam, odnoszę się do pewnych rzeczy. Warto czy umieć czytać między wierszami, wiecie.
Ale koniec końców każdy musi myśleć sam za siebie. Cena Ethereum skoczyła dwadzieścia procent w dobę, a wieloryby kupiły pięćdziesiąt jeden tysięcy Ethereum. Proszę bardzo. Czy to punkt zwrotny? Analitycy celują w dziesięć tysięcy dolarów, ale uwaga, na zmienności. No oczywiście wiecie, no, to jest logiczne i o tym trzeba wiedzieć, że na pewno Ethereum teraz nie będzie rosło do dziesięciu tysięcy dolarów, jakaś zmienność będzie. Są zawsze też osoby, które gdzieś kupują i chcą realizować zyski, odcinając swoje kupony, no ale pamiętajmy, że są ci z dużymi portfelami, którzy się ładują. No właśnie, napiszcie w komentarzach, co wy myślicie o Pectra i co wy myślicie o Ethereum. Czy posiadacie Ethereum, czy obraziliście się na Ethereum, czy już nie macie Ethereum, czy wybieracie inne tutaj chainy. Także napiszcie w komentarzach. I tutaj mam takie obszerne wyjaśnienie, jeśli chodzi o tą aktualizację Pectra, wprowadzenie, kluczowe elementy aktualizacji Pectra. Ja tego nie będę tutaj czytał, bo tego jest za dużo, ale warto sobie tutaj wejść do mnie na Xa, jeśli chcecie się zagłębić tak dogłębnie w tą aktualizację, to tutaj macie obszerną analizę. Dobra, lecimy dalej. News z dzisiaj. Zobaczcie, Cointelegraph. U S A obniża cła na import z Chin ze stu czterdziestu pięciu procent do trzydziestu procent, podczas gdy Chiny obniżają cła na towary amerykańskie ze stu dwudziestu pięciu procent do dziesięciu procent. Oba kraje osiągnęły dziewięćdziesięciodniową tymczasową redukcję w celu złagodzenia napięć handlowych. Heh. Powiem wam, dobrze to rozgrywają, tak? Dobrze to rozgrywają. Zobaczcie, przecież to jest, to jest, to są takie szachy, ale też z taką nutką y, takiego napięcia, wiecie, y, no tak naprawdę, naprawdę y, dzieją się ciekawe rzeczy. A my w tym uczestniczymy. Zobaczcie, jakie tutaj były cła, jakie, jakie procenty nakładali na siebie, bombardowali, co też się przełożyło oczywiście na rynki. Dodajmy dwa do dwóch. Cofnijmy się do pewnych wypowiedzi tych dwóch panów, co robili, jak to przenosiło, jaki miał wpływ na wyceny. Ja mówię tutaj o krypto. Panowie się dogadali, cła zostały obniżone, dołki zostały skupione. Teraz przychodzi odreagowanie, przychodzą wzrosty. No, ciekawe, ciekawe czasy, ciekawe miesiące przed nami, naprawdę. Dobra, lecimy dalej. Kupić raz to nie sztuka. No właśnie, zobaczcie. Metal Planet, spółka, która kupiła kolejne tysiąc dwieście czterdzieści jeden bitcoinów za osiemnaście i pół niecałe miliarda jenów. Zobacz, Metal Planet oczywiście cały czas też kupuje. Też ściągnęli strategię od MicroStrategy, także no właśnie, kupić raz to nie sztuka, ale kupować cały czas to jest coś grubego. Dobra, tyle jeśli chodzi o ciekawostki, newsy, wiadomości. My lecimy na wykresy. My lecimy. Raczej ja lecę, a wy razem ze mną. Może tak. Dobra, lecimy z wykresami.
To tutaj mamy Bitcoin. Bitcoin sto cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt dolarów. No tutaj już mieliśmy wybicie dzisiaj, to było dzisiaj. Otwarcie, zobaczcie. Tysiąc. Tysiąc. E, chciałbym. Znaczy, no nie chciałbym, wiecie, chciałbym kupić za tysiąc, ale nie chciałbym, żeby ta cena była na tysiąc dolarów. Jeśli chodzi o Bitcoina. sto pięć tysięcy dziewięćset, prawie sto sześć tysięcy dolarów za Bitcoina. Oczywiście spójrzmy sobie na szerszy obraz, na tygodniówkę. No tutaj jesteśmy już mega wypompowani i zobaczcie, to co ja mówiłem, jeśli tutaj na tygodniówce się przecięliśmy i weszliśmy w tą strefę, no to Stochastic R S I ciągnie, ciągnie, niebieska nad czerwoną i jest siła, jest siła, co się przełożyło na niezłą, niezłą tutaj tygodniową świeczkę. Oczywiście tutaj mamy moc, są newsy, są wiadomości, świat obiegnie dzisiejszy news odnośnie ceł, to też mega wpłynie oczywiście na rynki, giełda się otwiera dopiero o piętnastej trzydzieści czasu polskiego, także no, kto wie, czy dzisiaj nie zobaczymy nowego A T H na Bitcoinie. Oczywiście Ethereum, zobaczcie, Ethereum to samo na tygodniówce. Mówiłem, to przecięciu, no tutaj oczywiście zawsze mógłby być fake out, ale jak już wchodzimy w tą strefę na Stochastic R S I i niebieska jest ponad czerwoną linią, w uproszczeniu oczywiście, prostota przede wszystkim, no to mamy ogromną siłę na wzrosty, zobaczcie, tak tutaj mieliśmy tak samo, tak, i potem Stochastic ciągnęło, ciągnęło i wyjechaliśmy praktycznie z dwa tysiące sto na prawie cztery tysiące, ponad cztery tysiące. No i tutaj zobaczcie, bam, wróciliśmy ponad dwusetkę kroczącą. Oczywiście tutaj pewnie będzie retest. Tak mi się wydaje, że może być retest i wtedy odbicie. Dobrze, jak wskoczymy ponad pięćdziesiątkę. No, nieźle, nieźle to wygląda dla Ethereum. No, oczywiście dwa i pół tysiąca, wiecie, no tutaj zobaczcie, no. Byłem, wspominałem, tysiąc trzysta osiemdziesiąt jeden, tysiąc czterysta. Stochastic się przecinało, fajny poziom, żeby pomyśleć o tym Ethereum. No ale wiecie, kto skorzystał, to skorzystał, kto uśrednił, to uśrednił, kto wszedł i rozważył, żeby sobie mm, może dokonać zakupu Ethereum, no to gracy, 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 można sobie pogratulować. W złotówkach Bitcoin zbliża się do czterystu tysięcy. No powiem Wam, wtedy tutaj mieliśmy już inne, inne, inne zupełnie poziomy, jeśli chodzi o wycenę w złotówkach, no bo dolar był, dolar był po, po cztery złote. Zobaczcie, no tutaj, tak, cztery piętnaście w tym okresie. Także sto sześć tysięcy dolarów czy sto pięć tysięcy dolarów było tutaj, zobaczcie, no czterysta, czterysta trzynaście, dwadzieścia, no tutaj szczyt mieliśmy czterysta pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych za jednego bitcoina. Nieźle, nieźle. A jak się plasuje bitcoin do Ethereum do bitcoina? No też.
Ja się z timingiem nie strzeliłem odnośnie flipa. Ja to nazywam flipy, bo ja tutaj przechodziłem parę satoshi sobie zamieniałem do Ethereum i to było gdzieś tutaj, chyba tutaj w tym, w tym okresie. Albo chyba tutaj gdzieś, może tutaj bliżej. Jak już stokastik się nam tu wykrzaczyły, myślałem, że będzie zawrotka, będzie odbicie, no ale niestety jeszcze spadliśmy, jeśli chodzi o Ethereum do Bitcoina. No ale tutaj ten moment, niezły moment. zero przecinek zero jeden siedem. Jak ktoś był strzelił, no to nie wiem, za jednego Bitcoina chyba było pięćdziesiąt Ethereum. No to powiem wam, no już teraz już jesteśmy dużo, dużo wyżej i dobry strzał, na pewno dobry strzał, nie? No ale spokojnie, tutaj mamy oczywiście przestrzeń, zobaczcie. Tutaj mamy przestrzeń jeszcze na fajne wzrosty Ethereum do Bitcoina. Jakbyśmy nawet z tych moich poziomów tutaj zero przecinek zero trzy jakoś tak, poniżej może tutaj, no to do zero osiem zero dziewięć, no to zobaczcie, no to mamy trzy iks, czyli jakby ktoś rzucił jednego Bitcoina, mógłby wyciągnąć trzy. Nieźle, nieźle. Dobra, to tyle. Złoto. No złoto tutaj mamy korektę trzy tysiące dwieście. No szczyt mieliśmy trzy i pół tysiąca. Nieźle. Jak to wygląda na dniówce? Korekta ciągnie, no stokastik tutaj na tygodniówce nam ciągnie. Także jeszcze korekta może tutaj się skorekcić. Korekta korekty, jak to się mówi. <laughs> Dobra, lecimy z komentarzami. Widziałem sporo tych komentarzy. Oczywiście za wszystkie komentarze dziękuję. Czemu wy wszyscy wiecie wszystko po fakcie? No, nie po fakcie. Po fakcie są mówione rzeczy, które się wydarzyły, ale wspominamy oczywiście o tych, o tych tematach wcześniej. No wiecie, ja co środę pokazuję indeksy, indeksy, indykatory. Pokazuję tutaj dane on-chain, CoinGlass, pokazuję Fear and Greed, że wiecie, no jeśli mamy tutaj strach i się leje ogromny sentyment w drugą stronę, no to jest to mówione. No, trzeba, trzeba być na bieżąco, trzeba śledzić kanał lub Xa i będziecie zawsze na bieżąco. Ci, co są, to są. Krzysiek tutaj odnośnie y, tego filmu, Śliski temat drukarek, tutaj wrzucił y, komentarz. Ja odpowiedziałem, ja nie chcę tutaj tego komentować, wiecie, tego w ogóle tematu, to już naprawdę lata koło wentyla, y, to już jest za mną, ja tu wyskoczyłem, niech tam się dzieje, co tam się chce. Nie interesuje mnie to. Może tak to skomentuję. Barber tu wrzucił za kolejne piętnaście lat, to mogą być fajne pieniądze, ale czy to będzie bogactwo? To wątpię. No, myślę, że za piętnaście lat będzie grubo, jeśli chodzi o Bitcoina. Ja pod to gram i wolę, wolę trzymać Satoshi i liczyć na to, niż na emeryturę z pewnych instytucji, wiecie. To jest moja oczywiście rozgrywka. No i patrząc sobie na przestrzeni już tylu lat, jak to startowało, gdzie to już doszło, co jeszcze przed nami, no to tutaj kierunek jest tylko jeden. M X X M. Damian, Damian, trzymaj się, Damian, Damian, trzymaj się. Ja się trzymam zawsze. Także dzięki. No tutaj do shortsa, tak? A nie, do filmu, Final Boss, S E C pokonany. Teraz powinien Rysiek pozwać Uniswap i całą resztę za delisting. Kto wie, czy nie pozwie, ale nie, mi się wydaje, że nie, bo by się do tego może jakoś odniósł. Ale też yy, tutaj może się wszystko wy-, wydarzyć. Rysiu może tak naprawdę chcieć to zrobić. Ma do tego prawo, no ale z drugiej strony patrząc, Uniswap mógł to zrobić, no bo jeśli tutaj takie ogromne zarzuty były w kierunku Rysia, z sekiem boksowanie się i tak dalej, i tak dalej, no to wiecie, no firmy tak robią, jeśli coś, jakiś projekt gdzieś tutaj się wykrzaczy albo gdzieś ma jakieś, jakieś powiązania z jakimiś zarzutami i tak dalej, no to może być delisting, jeśli chodzi o, o, o wycofanie tokenów z giełdy. Też mieliśmy nieraz takie sytuacje, także myślę, że to by była bez sensu walka z wiatrakami, ale co Rysiu zrobi, co Rysiu ma w głowie, tego nie wie nikt, tylko on. Jest moc, Richie is back. No właśnie, Richie, Richie. A cena leży. No, e, powiem tak, no cena się troszeczkę podniosła. Wiecie, Ethereum, Pectra za, zaczyna się tutaj podnosić. Także spokojnie, spokojnie. Ja myślę, że Rysiu ma tutaj jeszcze kilka asów w rękawie i, i naprawdę zresztą będziemy świadkami tego w niedalekiej przyszłości. Bitmorda, fajnie, że Rysiu się odezwał. Gratulacje do całej społeczności, bo Rysiek to Pulszczyn, a Pulszczyn to my. Od razu zrobiło się weselej. No właśnie, też mówiłem o tym. Gratulacje dla wszystkich tych, którzy wytrwali, którzy gdzieś trzymali kciuki za Rysiem, byli w tych ciężkich momentach. Można sobie pogratulować. Oczywiście to się jeszcze nie przekłada na cenę. Znaczy, wiecie, jeśli ktoś sobie gdzieś tam ten dołek ustrzelił i się wstrzelił w dołek, no to jak najbardziej, no już tam kilkadziesiąt procent od dołka zrobił. Ci, co powychodzili, posprzedawali, stracili, nie rozważyli ponownego wejścia, no to pewnie jak będzie już takie mega FOMO i będą tutaj mega duże wzrosty, jeśli takie przyjdą, no to będą dołączać znowu, nie? No bo tak to się z reguły dzieje. Dobra, Karol, Damian, dzięki, zwrócę uwagę, bo chciałem kupić indeksy, tutaj odnośnie tego kryptoindeks. Nagram tutaj wzmiankę o tym, jeszcze jedną. Powiem Wam, no ciekawy temat, ciekawy temat. Oczywiście to był materiał sponsorowany, pamiętajcie.
Także tutaj to jest w presale'u, to musi być dowiezione, ale chodzi o, o ogólny temat tego typu projektów, które będą powstawać, które już powstają. To też taki, jest taki właśnie punkcik zaczepienia właśnie do R W A, do tokenizacji wszystkiego, do tego, że zobaczcie, będziemy mogli sami robić pewne indeksy i na nich zarabiać, <clears throat> tworzyć te indeksy i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy odpowiedzialni tutaj za jakiegoś brokera, bo to wszystko idzie w tym kierunku. Tak jak i y, korzystając teraz z, z, z protokołów DeFi, gdzie możemy sobie wziąć pożyczkę za nasze krypto, możemy sobie y, tutaj zastejkować nasze krypto i tak dalej. Y, także to są takie mechanizmy, które warto znać naprawdę, które będą coraz mocniej przechodzić do, y, do świata takiego tradycyjnego. R. Arkadiusz wrzucił tutaj komentarz: oglądałeś wywiad z Etherem, przepowiednie wliczone na krach na w czerwcu. Nie, nie oglądałem. Tutaj u żurnalisty ostatnio był u Tomasza Drwala. Troszkę z, przy, z przymrużeniem oka, ale powódź ostatnio wyliczył rok wcześniej co do dnia. Muszę sobie zerknąć. Wtedy będę mógł coś na ten temat powiedzieć. I K, szczerość to klucz do sukcesu. Wiecie co, no ja uważam, że trzeba być szczerym, tym bardziej jak się coś robi. Wiecie, w internecie wszystko zostaje, internet nie, nie wybacza, ludzie nie wybaczają. Dlatego jak będziemy obierać tą drogę tej szczerości, to nie będziemy mieli sobie nic do zarzucenia i nikt nam nigdy nic nie zarzuci, tym bardziej jak budujemy jakiś kontakt, budujemy jakąś społeczność, jesteśmy w tej społeczności i uczestniczymy w tej społeczności. A wiecie, ludzie, którzy są nieszczerzy, no to są wyjaśnieni i potem nie mają racji bytu w internecie, bo ludzie o tym pamiętają. Internet, wiecie, nie wybacza i pamięta. Wszystko, co wrzucimy, to tutaj zostaje. Oczywiście można to gdzieś skasować, ale to jest nie problem gdzieś zgrać coś, wiecie, zrobić screena i tak dalej, i tak dalej. No ale to ja się będę wypowiadał. Niektórzy chcieli być szczerzy, nie wyszło. Okazali się zwykłymi rurkami z kremem, jak to się mówi. Tak dosadnie, ale nie ubliżając nikomu i każdy wie, o co chodzi. No ale to pozostawiam w kwestii indywidualnej tych osób. Mi do tego nic. Rysiu dalej poszukuje Interpol. No tak, dalej poszukuje, ale to jest zupełnie inna sprawa niż to, co się działo z Pulsechainem w kwestii S E C u. Interpol oczywiście gdzieś tam wisi, mi się wydaje, że prędzej czy później Rysiu się do tego odniesie. Pewnie stać go też na dobrych prawników, żeby tą sprawę wyjaśnili. I pewnie tak to się będzie działo. Czy ktoś zna Ryszarda? Osobiście nie. Dzięki, pozdro, dzięki, dzięki. Kim jest Rysiu? No Rysiu, trzeba sobie wygooglować, kim jest Rysiu Schuller Hart. W skrócie, twórca Hexa, twórca Pulsechaina, P L S X-a.
Kto to jest Rysiu, kto to jest Rysiu? Wygooglować sobie, wygooglować, chyba że ktoś tutaj robi sobie jaja. Polak, patriota mały. <laughs> Witam. Za szybko mówisz? Mówisz. Za szybko mówisz i ciężko się słucha. E, oczywiście tamten odcinek ja też wrzuciłem na przyspieszeniu, no ale zawsze można sobie zwolnić tempo, można sobie zrobić zwolnienie i będzie wtedy ok. Czasami y, wrzucę to przyspieszenie, żeby też odcinek był krótszy, no ale muszę zwrócić uwagę, może troszeczkę mniejszy stopień tego przyspieszenia muszę ustawić, żeby też nie wyglądało to w sposób, wiecie, Speedy Gonzales, nie? Nawija, nawija, szybko, szybko, szybko. No nie. Pomyślę o tym. Ale z tempo można sobie zawsze zwolnić. No i tutaj już komentarze do ostatniego mego filmu. Ja już w ostatnim moim filmie odnosiłem się do tego. Oczywiście, wiecie, możecie komentować. Ja zawsze ten komentarz sobie przeczytam, zawsze sobie go gdzieś tam przetrawię, ale są pewne tematy, których nie warto ruszać, bo nie ma sensu, wiecie, bo to jest, to jest próżnia, to jest próżnia i po co? Ja oczywiście do tego odniosłem, zawsze, za, zawsze będę się odnosił do pewnych kwestii, tym bardziej jeśli ktoś gdzieś mnie wywoła do tablicy, tak najbardziej ja się do tego odniosę, nie będę chował głowy w piasek, no ale jak już się odniosę, odniosłem, już uważam, że szkoda poświęcać temu czas, bo po co? Trzeba się skupić na tym, co jest teraz, na tych wartościowych i fajnych rzeczach, a nie na jakimś tam gównie, wiecie, które się wylało i które śmierdzi. I to tyle i będzie śmierdzić. No ale to już nie mój smród, jak to się mówi. Dobra, tyle ode mnie. Jak zostaliście do samego końca, dajcie łapy w górę, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tych wydarzeniach, o adopcji, co sądzicie o tych ruchach wszystkich w krypto. Czy jesteście w krypto, czy zrezygnowaliście, co myślicie o Pectrze, co myślicie o, o Ethereum i tak dalej, i tak dalej. Napiszcie w komentarzach, komentujcie, subskrybujcie kanał. Tyle ode mnie. Trzymajcie się z tym pozytywnym farcikiem. Za wszystkie przejęzyczenia i jakieś błędy z całego serducha. Przepraszam, wybaczcie mi to, czasami się zdarza, wiecie, jak ktoś tutaj stara się nawijać do Majka na takim flow, zdarzy się, jakbym yy, ja jestem tylko osobą, która ma prawo się pomylić, także mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Tyle ode mnie, trzymajcie się z tym farcikiem pozytywnym zawsze. Siema, nara, cześć.